Witajcie, z strony Muszkin. Jest z nami oczywiście Alex. Niestety mm, ostatnio mu tłumaczyłem, dlaczego nie ma z nami Muszkina. Ale patrzcie, co mamy. Piękne bajarko. O, a propos bajarka. Wiecie, gdzie teraz pójdziemy? Na małe morskie polowanko. I przy okazji, moi drodzy, powiemy sobie o poczynaniach pana... Y, pana z Rosji jednego. O, dostałem coś, nie, jeszcze nie wiem co. W ogóle y, zaraz zobaczymy, czy, czy jakieś jedzenie mam. Ale powinienem mieć. Y, tak. Nie ma jedzenia. Co, gdzie jest moje jedzonko? Gdzie jest moje jedzonko? Zobaczymy do domku. Wydaje się, że coś powinienem mieć. Czy mi się dobrze zdaje? Tak, dobrze mi się zdaje. Tylko masz tu węgiel. Zaraz mi przypalisz, mój drogi piesyku, coś innego, jeszcze nie mówię co. Ale dziś będziemy mówić o poczynaniach, jeśli chodzi o Rosjan. Dlaczego? Bo ogólnie, jak, jak wiemy, w Rosji dzieją się, no, nieciekawe rzeczy, a raczej na Ukrainie. Ale jest dobra wiadomość. Dlaczego? Otóż ruscy żołnierze prawdopodobnie zaczynają się buntować. To jest bardzo po prostu dobra, dobrą wiadomością. Wi- wiadomością. Mm, tu się niech przepala. Jedzenie oczywiście mamy. Tu się nie gotuje. A zaraz zobaczymy sobie, wiecie za czym? Spróbujemy upolować sobie, wiecie co sobie upolujemy? Yy, taką, z, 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 taką zarąbistą rybkę, a raczej ośmiorniczkę. Czemu może kałamarniczkę? W sumie na jedno wychodzi. Mam nadzieję, że się dostanę tam. Mm. Mam, jak myślicie, znajdę tą istotę czy nie? Bo wiem, że tu są kałamarnice, ale nie wiem, czy je tutaj znajdę. Sorry, ale też się troszkę boję. I otóż w związku z tym, że ruscy żołnierze zaczynają się ogólnie buntować, słyszałem, przynajmniej tak słyszałem, a zresztą to już wiadomo nie od dziś. W ogóle ci cywile Rosjanie to po prostu przeciwni. Wiecie, wiecie kto to napędza? Yy, wszyscy wiemy. Jeden konkretny człowiek.
Ale tym nie ma co się przejmować, bo, bo to jest po prostu szaleniec i wariat. Ale co w związku z tym, że zaczyna się buntować? No, ruskie wojska są powoli prawdopodobnie w odwrocie, przynajmniej tak słyszałem. A zresztą telewizja o tym trąbi, radio o tym trąbi. I internet y, też ostatnio y, no, zapiszczał. Ale czy to się wszystko ostatecznie dobrze skończy? Oczywiście, że tak, tylko teraz w związku z nowymi informacjami nie przestańmy się śmiać po prostu z Ukraińców. Bo według oficjalnych źródeł oczywiście Europa wszczęła procedury w kwestii ich przynależności po prostu do wspólnoty. Co to oznacza? Że Ukraina się, stanie się pełnoprawnym państwem europejskim, czyli należącym do tych Unii, NATO i tak dalej. Nie wiem, czy do NATO, ale do Unii może, może się dostać. Jak zauważyliśmy, już ruskie pojazdy można zobaczyć na, na polskich ulicach z polskimi blachami. I zwróćmy na uwagę na jeden szczegół. Poza tym, że jest czarny numer na białym tle. Z prawej strony jest oczywiście małe, mały niebieski paseczek, na którym jest flaga Ukrainy. Coś wam to przypomina? A pamiętacie lata dwa tysiące jeden dwa tysiące cztery w Polsce? Pamiętacie, co było zamiast y, żółtych gwiazdek na, na niebieskim tle u nas? Na tablicach? Pamiętacie? Tak, była polska flaga. A to, a dlaczego tak one zastąpiły tablice czarne z białymi numerami? Dlaczego? Otóż, moi drodzy, dążyliśmy do tego, że chcieliśmy wstąpić do Unii. Tak. Nie. Przynajmniej tak czytałem. Ale to o czymś chyba świadczy, że chcieliśmy przynależeć. Oho. No ale teraz wróćmy sobie do domu i się prześpimy.
Jesteśmy co prawda w niebezpieczeństwie, ale zaraz coś zjemy. Bo jeszcze musimy uciekać. A dlaczego? Bo po prostu nie chcemy zginąć, prawda? Już mam trochę jedzenia. Znaczy trochę żyćka. Co mnie cieszy. Ale już nie mamy. Tyle dobrze, że to nie są te y, utopce z tymi, z trójzębami. Bo chyba nie muszę mówić, co robi, robi z nami trójząb. Po prostu nas y, zabija, pyk, z automatu. Ale ja tu gadu gadu, tu jest jakiś wąwóz. Czyli zbliżamy się do naszego domku. Nie wiem, czy to tutaj, ale tu, tu mm. Dobra, musimy uciekać. Nie jesteśmy tutaj bezpieczni. Dobra. Jedynek z geografii nie miałem, więc do mu nie ma tam, tylko tam. I według moich obliczeń, czy, czy my się właśnie oddalamy? Tendencja rosnąca, rosnąca, raczej malejąca, no to niedobrze, niedobrze. Ale spokojnie. Wrócimy sobie do domu. Może akurat będzie dzień. A wtedy wszystko zacznie płonąć w ogniu. Ej, ja liczyłem na kałamarniczki. Gdzie one są? Gdzie są moje kałamarniczki? Myślałem, że będę miał taką za taki zarąbisty torbiel. Taki żółciutki. A bynajmniej go nie widzę. I nie wiem, czy ja w dobrym kierunku idę. Mogłoby się wydawać, że idę w złym kierunku. Ale no, wydaje mi się, że to było gdzieś jednak tutaj. Nie wiem dokładnie, gdzie są. Mm, nie no. To musiało być po tej stronie. Tylko gdzie jest nasz domek? Bo ja zacząłem oglądać się po prostu za pewnym itemkiem. Oho. A ktoś tu nas stale próbuje zabić. O. Jest nasz domek. O ty świntuszku.
Pieprzony zabrał mi miecz. Widzieliście skurczysyna? Widzieliście? No. I wszystko. Załatwione. Mm, od... W następnym odcinku po prostu, znaczy na następnym tygodniu po prostu będzie jeden film na moim kanale w sobotę. Bo planuję po prostu, jak to się mówi, coś specjalnego. A muszę mieć yy, czas po prostu na stworzenie czegoś takiego. Mamy już wszystko? Nie. Są jakieś potwory. Ta menda. Wiecie co? Zjemy sobie. Zjemy sobie, bo tak być może, że nas tutaj dźgają nożem, nie wiadomo co. Teraz mm, będzie ta czwarta trucizna. Świetnie. Mogę zacząć hodować krowy. To by w sumie było lepsze dla mnie rozwiązanie. Ale to już się skończy zaraz. Oho. Halo. Oho. Zabiję ci małpo jedno. Dobra. Dobra. Zobaczymy, co tu mamy. O. Zbudujemy sobie, proszę bardzo, za gdzieś drzewka sobie posadzimy. Widzi, widzi tą mędę? Co się dzieje? Dlaczego ta menda się nie pali? Ej, pali się. Przyszła kryska. Straszek mnie zabił? Coś mnie zabiło. Ciekawe co, pewnie jakieś ogórki. E, mów, mówili o jakiejś bom, bombie atomowej. A to jest taki mały pypeć i pije. Mm. Mówili o zniszczeniu elektrowni jądrowej, ale to proszę, takie maleństwo. Chyba że to jest zapowiedź czegoś większego. No cóż. Zalepimy sobie dziurkę. Mm, byle jak. I wiecie co? Bo ja tutaj... A nie. Dzisiaj nie wiem.